Weźmy inny przykład. Eine Abmachung treffen, co oznacza zawrzeć umowę, a samo takie czasownikowe abmachen to byłoby ustalić, też zawrzeć umowę, ale możemy tak to przetłumaczyć właśnie ustalić, by było bardziej zwyczajnie. Czyli eine Abmachung treffen to jest zawrzeć umowę, a abmachen ustalić coś na przykład. Wir haben eine Abmachung getroffen, dass er mehr lernen wird, czyli zawarliśmy umowę, że on się będzie więcej uczył. Ale możemy też powiedzieć prościej, bardziej neutralnie, czyli wir haben abgemacht, dass er mehr lernen wird, czyli ustaliliśmy, że on będzie się więcej uczył po prostu. Czyli wir haben eine Abmachung getroffen brzmi bardziej tak, można powiedzieć, formalnie, poważnie, elegancko. Natomiast wir haben abgemacht brzmi tak normalnie, prosto. Taki codzienny, zwykły język. Na pewno znacie sformułowanie sich verabschieden von, czyli pożegnać się z kimś po prostu. Czyli możemy powiedzieć na przykład wir mussten uns leider von unserer Oma verabschieden. Czyli musieliśmy się niestety pożegnać z babcią. Możemy to w taki sposób powiedzieć za pomocą czasownika albo tego Funktionsverbgefüge, czyli możemy powiedzieć za pomocą Abschied nehmen von, co będzie brzmiało bardziej tak właśnie dostojnie, elegancko, formalnie, czyli wir mussten leider von unserer Oma Abschied nehmen. Wir mussten leider von unserer Oma Abschied nehmen, co dosłownie to Abschied nehmen oznacza, że wziąć yy, pożegnanie. Musieliśmy, musieliśmy się wziąć pożegnać z babcią. <laughs> Coś, musieliśmy wziąć pożegnać z babcią. No ale tak poważnie, czyli wir mussten leider von unserer Oma Abschied nehmen albo wir mussten uns leider von unserer Oma verabschieden. Także jeżeli chcecie urozmaicić trochę swój język i wypowiadać się trochę na wyższym poziomie, trochę bardziej formalnie, elegancko na przykład, jeżeli tego sytuacja będzie wymagać, albo jeżeli po prostu chcecie się w bardziej atrakcyjny sposób wypowiadać, no to warto skorzystać z Funktionsverbgefüge i mieszać gdzieś te Funktionsverbgefüge ze zwykłym codziennym językiem i to wtedy nabierze odpowiedniego kolorytu. Także w tej serii Funktionsverbgefüge poprowadzę Was przez ciekawe zwroty przydatne takie na co dzień, tak żebyście nie musieli nigdzie grzebać, szukać, szperać. Ja Wam po prostu będę przekazywał te, które są użyteczne. A tymczasem zalajkujcie, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie, ponieważ siedemdziesiąt pięć procent nie subskrybuje kanału, a tylko dwadzieścia pięć procent widzów subskrybuje. A chciałbym, żebyśmy dotarli do stu tysięcy subskrybentów, także kliknijcie, subskrybuj, lajka i do zobaczenia w następnym filmiku. Dankeschön, tschüss und bis zum nächsten Mal.